Chyba trzeba będzie kije i kiełba. Mamy, no grilla robimy takiego coś tam. Ale najpierw brykiecik poukładać po całości. Tutaj. O. Coś takiego. Kiełbaska będzie, ale najpierw wrzucimy tutaj na tą tackę cebulkę z ziemniaczkami, nie? Wiecie, o co chodzi, ale najpierw muszę zrobić taki stelaż, bo to się na tym spali. Dobra, najpierw podpałeczka, w tym czasie się tu będzie robić. Co jest? Nowy gaz założyłem. O, cyk, pyk. Dobra, teraz. He, się jara. Dobra, idę skonstruować teraz coś takiego. Ogólnie plan jest taki, o, w tym miejscu poskręcać i tutaj, i na górę położyć tackę.
To się nie rozerwie.
Czemu? Tymczasem Jola przygotowuje tu jakby ten lato było, nie? Grill, cyk. Mamy cały wieczór. Kiełbasę się potem, to się podpiecze, potem da na górę, potem kiełbachę na... Zobaczycie, ja pierdzie. No. Pa, takie coś, zaraz to przepalę, wiadomo. Kurde, będzie na tackę? Dobra, zrobione, zobaczcie. O, żar już jest, drugie zrobione, położone. Tackę, daj Jola tę.
Bierz za górę, tylko tak.
Za dół. I...
Nie wiem, czy wejdzie tu.
Ej, tam coś tam wejdzie, kierba. Się potem drugi raz, wieczór długi jest. Ja, wszystko się da, nie? Wągla jeszcze zobacz ile jest. O, już syczy, a jeszcze... Dobra, na razie cztery wlazły. No i dobra, i czekamy, nie? <laughs> Tam to się zrobi i kiełbacha wie. Słuchajcie. <laughs> Robi się. To tam melinium się wytapia, ale to przecież idzie w komin, nie? Człowieku. Ale numer. Ciekawe, czy to normalnie. No normalnie powinno się zrobić. Co to za różnica na grillu czy w tym. Baja. Tak z pięć minut się wędzi, nie? Tak się właśnie z Jolą zastanawiamy. Ładnie się tam rozgrzało. Łokierba.
To, to będzie dobre.
No właśnie, czy to się nie przypali od spodu, ale nie, tam woda nie, się robi z ziemnioków. Ale pachnie. Ło, <laughs> mm, czujesz?
Może ci przyniosę coś do grilla, patelki.
Czuje, czu, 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 czujecie? Szpachelki? Po co na razie?
Nie wiem, jakieś te...
Kolejny pomysł Jolanty. Yy, bułkę czosnkową, patrzcie na to, nie?
Bułkę z
Ten piecyk jest zajebisty. O, i ciepły, ciepły jest, tam się pali. Tu się zawsze będzie grzało, dopóki się tam zrobi. Kurde! No z godzinę to potrwa, ale <laughs> będzie dobrze. Przy okazji kozina grzeje. A ile, ile ona grzeje tam? No tam osiemdziesiąt. Musiałbym otworzyć, nie? No bo to, to tak słabiutko, osiemdziesiąt dwa stopnie. trzydzieści pięć, no to teraz, kurde, dobra, nie zajrzymy, ale tu zobaczymy. Ile ma tam? Opa, dwieście.
A żarcie?
A żarcie?
Nie wiem gdzie.
Stuwa? Nie, a nie, z, od tego pozłotka będzie się odbijać, nie? Czekam na tych, co powiedzą, amelinium rak! A jak grillują wszyscy w lato, to raptem raka nie macie, nie?
O, cyku pyku. Będzie lepiej ciepło trzymało, nie?
No to sprawdzamy, czy dobre.
Ty. Ja muszę dołożyć kamloty, znaczy się ten. Ło, ty, miękkie już, ale jeszcze tak, nie wiem ile, o nie, ten.
Pięć minut może.
pięć minut, ale musiałbym to wyjąć i kamloty dorzucić, czyli brykiet.
Masz ten.
Ło, kurwa.
Masz łapkę ci wzięłam tu.
Ło, ty. Chuj tam. Patrz jak ładnie.
Poparzysz się.
Nie no, wziąłem rękawiczkę po to, żeby dołożyć.
Ale tu masz szpachelkę.
Dobra tam. Heh. Co się nie da. Na dworze ile mrozu teraz? Ło, minus osiem już jest. Ale przerwie. Bajeczka ty, czekaj z tej.
No.
Jeszcze trochę, dziesięć minut. Hehe, już jest dobre, nie? O, cyk. I teraz się zastanawiamy, czy kiełbachę położyć na to, bo gorące. O kurba.
Masz tam szpachelkę.
O kurba.
No, to patrz se. No. Łapy sobie patrz.
Chuj tam. Damy radę, żono. O, i teraz tu kiełbę, tylko kiełba, ja nie wiem, czy się nie popali. No, będzie problem, coś czuję. Chyba trzeba będzie kije Jola przynieść. Na chwilę wrzucimy. I co? Ale elegancja. Nie, to się spali. Trzeba iść po kije. Chło, kierba, ty!
No masz pale.
Dopiero włożyłem. Ile? Z trzydzieści sekund, nie? Nie, nie, no trzeba nauczyć się tutaj robić jakieś żarło. Patrzcie. Te pręty jeszcze wyjmę. Trzeba iść po kije. Także podstawki trzeba teraz wyjąć, bo...
Co na śnieg wyrzuć.
No a gdzie indziej? O tam. Gdzie to? Nie widzę. Ja będę musiał zobaczyć, gdzie to spadło tam. O panie. Ale dobre, bo to zawsze jakaś podstawka, nie? Hops. He, a jest, tu. O. Jutro nie szukał. He. No. Przed kiełbaskami zobaczymy to teraz. Chyba się trochę spaliło. O, nie jest źle. No tak. Oj tam. Dobra, zaraz kiełba. Mmm, amelinium. Wszyscy w maju robią w amelinium. Już wiem, że trzeba zrobić wyżej. Bo no, w węglu jeść nie będzie. Ja mówię frajerze, żeby robić, nie? <laughs> I to jest dobre.
Jak dwie od razu naraz.
Dwie na raz, no. Patrzcie, jak fajnie. Może mieć otwarte, nic się nie, nie tego nie dzieje. No bo jak już żar sam, nie? I ona tam dwie na raz. Ja też sobie tak zrobię. <laughs> Daj miejsca trochę. O. <laughs> Ale śmierdzi coś, nie? Pokaż.
No moja się przyjarała.
<laughs> Coś ty zrobiła!
Dobra, przeczyszczę organizm.
Za mocno, wyżej trochę. <laughs> Moje już dochodzą, takie ładne, nie? Już się trochę przypaliła nawet. A Jolcia? Pokaż te swoje węgielki. A zobacz w środku, czy ciepło jest.
Dobra.
Dobra? No to ja też zaraz jadam. A jeszcze te. A jak się mają te te? O. Ciepłe są, ale no zrobić się nie zrobi, bo musiałby tu drewna dowalić, nie? Ale cieplutkie są, ale jak chcesz, to bierz. Tyle, no co? Można robić, tylko wymaga to trochę czasu i trochę w powietrzu czuć, nie? Dlatego okno otworzyłem, ale jeszcze czujnik czadu się nie drze. Także dziękujemy. Do następnego, kierwa.